Yamal i Peña w ostrym konflikcie. W szatni Barcelony zawrzało. Po kolejnym meczu Barcelony, w którym Szczęsny ponownie stanął między słupkami, Peña nie krył swojej frustracji. Wiedział, że jego szanse na grę stają się coraz mniejsze, ale nie spodziewał się, że ktoś w drużynie to podkreśli. W szatni, gdy zawodnicy omawiali mecz, Lamine Yamal rzucił z uśmiechem: Peña, może czas pogodzić się z tym, że Szczęsny jest numerem 1. My potrzebujemy zwycięstw, a nie obrażonych rezerwowych. Szatnia zamarła. Peña natychmiast podszedł do Yamala i odpowiedział ostro: Mówisz to ty, 17-latek, który ledwo wszedł do pierwszego składu? Szanuj starszych, bo to my budowaliśmy ten klub, zanim ty tu trafiłeś. Yamal, zamiast się wycofać, spojrzał mu prosto w oczy i rzucił: A co budowałeś? Ławkę rezerwowych? Bo na boisku jakoś cię nie widzimy. Pedri i Lewandowski szybko wkroczyli, próbując uspokoić sytuację. Lewy objął Yamala ramieniem i powiedział: Lamine, spokojnie. Iñaki, ty też. Wszyscy jesteśmy drużyną, a problemy załatwia się na boisku, nie w szatni. Jeśli jesteś za Yamalem, zostaw lajka i napisz Visca el Barca.